Yo, siemanko ludziska, z tej strony ja, Artur Games24 i dzisiaj gram sobie w Surviv.io. Sorry, że tak dawno już żadnych gier nie nagrywałem odcinków, ale po prostu nie mogę wam powiedzieć. Po prostu nie nagrywałem i tyle. To taki nietypowy odcinek. Czemu? Czemu wy mi zabieracie? W sumie. Czekajcie, przesunę to. O hura! Jestem dobry. Dobra, niech nam się naładuje to. Dobra, mamy. XD. Myślę jeszcze, że poszłem chyba. Ale nie poszłem, jest tutaj cały czas. I... O! Łopanie. Ja wolę tutaj nie być. Ile jest? Ile nas jest? Jezu! Spierdzielać. Bo szybko, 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 szybko. Go fast. Go fast. Nie. Nie, po mnie. Po mnie. Może jednak. Może będę cały czas dawał babeczkę. Kurde! Jeszcze mi się tutaj musiałaś urodzić. Znaczy zrespić. No czekamy, aż ktoś tutaj przyjdzie. Czekamy, czekamy, czekamy. Sami się zabijemy. Do widzenia. Jestem z Polski. O! Naprawdę. Naprawdę. Czy to jest nic takiego?
Gra solo. Fajnie. Fajnie. No, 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 no. I dałem solo. Szkoda, że nie ma duo. Usunęli chyba duo na razie. Na razie, nie mówię, że usunęli raz na zawsze duo, tylko tak na chwilę zamienili i nawet tego nie usunęli, tylko zamienili to no jakieś wydarzenie z oddziałem. Z góry sorry za Boże. Z góry sorry za lagi z góry, ale nic na to nie poradzę, że mam problemsy z internetami i mi tak laguje. O. Nie! Czemu tu jest znak komunizmu? <laughs> Czemu? Ej ludzie, napiszcie w komentarzach, czy to jest na serio znak komunizmu, bo ja nie wierzę, że normalnie Surviv.io zrobiłby normalnie coś takiego. Nie, to jest znak komunizmu. Nie. Nie. Jeszcze kurna dobre bronie z tego wypadają. Ożeż kurde. Jeszcze dobre bronie z komunizmu wypadają. Tutaj nic nie ma. Dzień dobry. Kurna, tu nikogo nie ma. Jak co, nie jestem nubem. Tylko po prostu nie umiem grać w to na telefonie. Zapraszam na mój drugi kanał, który nazywa się Artur Mizerski, po prostu Artur Mizerski i mam awatara z takim niebieskim ludzikiem z Minecrafta. Zapraszam, subskrybujcie mnie na tym kanale, też nie subskrybujcie, zostawiajcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić ani jednego filmiku na moim kanale. I to powinienem powiedzieć już na początku, a nie w samym środku tego odcinka. Ja jestem idiotą. Co ja? Czekaj. Dobra, nagram też Surviv.io na komputerze oczywiście i pokażę, jak dobrze umiem grać, ale na telefonie nie gram, nie umiem w ogóle dobrze grać. Nie gram za często na telefonie, prawie w ogóle nie gram na telefonie, ale dla was zrobiłem wyjątek i specjalnie dla was zainstalowałem Surviv.io i tam raz na tydzień postanowię, że tam jeden odcineczek Surviv.io na pewno sobie poleci. Na moim kanale będzie trochę częściej Surviv.io, 2 tygodnie, znaczy raz, znaczy 2 lub 3 razy na tydzień. O, kask. I co on mi dał? O kurde. Stać policja! Stać policja!
Dobra, mam przesrane. Bo tam jest jakiś pro. Jest 11 wybieg, kurna. Ej, kurde, widzieliście, jak mi się zlagowało. Serio. Dobra, moi drodzy. Przepraszam was, że ten odcinek był taki krótki, ale po prostu subujcie mnie, zostawiajcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem i widzimy się po prostu w kolejnym odcineczku. Do zobaczenia. Ależ albowiem, że jestem tutaj. Gdzie jest najlepsza broń? To już... Dobra, do zobaczenia, moi drodzy.